Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i zapraszam bardzo serdecznie do oglądnięcia filmu, w którym to oto podzielę się z Wami fajnym przepisem na maseczkę, błyskawiczną maseczkę przeciwzmarszczkową, niezwykle też odżywczą dla naszej skóry, czyli wygładzającą, super pielęgnacyjną. Zapraszam serdecznie na film. Moi drodzy, do tej maseczki będziemy potrzebowali tylko dwóch składników. Mianowicie kawałek bananka, ja tu mam całego, ale oczywiście wykorzystamy tylko kawałeczek, i żółteczko jajek. O banankach to wiemy, że no któż nie zna smaku cudownego, słodkiego bananka, który jest niezwykle odżywczy i bardzo zdrowy. Zawiera mnóstwo witamin, ale też w kosmetyce ma bardzo szerokie zastosowanie, ponieważ zawiera dużo witaminki A, witaminę E, a to są wszystko, moi drodzy, bardzo pożądane dla naszej skóry witaminy, które chronią naszą skórę przed promieniami U V, spowalniają procesy starzenia, zwalczają wolne rodniki, czyli mają takie fajne działanie po prostu wygładzające naszą skórkę. A żółtko, a żółtko jaj, no to co by tu nie mówić, to wiadomo, że to jest, mówi się żółtko, to jest samo życie, czyli bardzo dużo ma witamin, odżywia wspaniale, regeneruje, chroni też przed wolnymi rodnikami naszą skórę, przyczynia się, po prostu przyczynia się do spowalniania starzenia. Także jeżeli użyjemy żółtka w jakimkolwiek kosmetyku, w jakiejś maseczce, to wspaniale nam to odżywi skórę. Niesamowite ma właściwości. Także bierzemy się do pracy. Jak już powiedziałam wcześniej, ja użyję kawałek bananka, czyli ja go tutaj obieram ze skórki. Na razie bananka sobie odstawiam tutaj, a natomiast ze skórki będziemy zdzierać, zeskrobywać ten kożuszek. Także ten kożuszek sobie zbierzemy. Tak, moi drodzy, pod skórką właśnie też mieści się całe bogactwo witamin. Dobrze, mamy już skórkę załatwioną. Teraz użyjemy bananka. Ja myślę, że cały bananek to będzie zdecydowanie za dużo, bo troszeczkę jednak jest już tutaj. Także taki kawałeczek w zupełności wystarczy. No i teraz bierzemy ten kawałeczek bananka, tym razem bananka, i sobie to razem połączymy.
I dodamy sobie teraz żółtko. I teraz musimy to wymieszać. Otrzymaliśmy wspaniałą, odżywczą, wygładzającą maseczkę, z której możemy sobie jeszcze zrobić coś takiego jak wspaniałą maskę peelingującą. Mianowicie weźmiemy sobie miseczkę, weźmiemy sobie trochę cukru i dodamy do tego naszej mis maseczki. Oczywiście połączymy to sobie z cukrem i otrzymujemy rewelacyjną maskę peelingującą, którą możemy zastosować na twarz, na dekolt, szyję, na dłonie. Proszę bardzo, jak się ładnie rozmieszało. Ja pokażę, jak właśnie użyjemy sobie fajnie, fantastycznie ten peeling. Tak, bo to taka maseczka peelingująca. Im więcej dodamy cukru, tym bardziej będzie miała takie właśnie właściwości. Jeżeli dodamy więcej cukru, no to wiadomo, że będzie mocniejsze działanie, ale czuć i tak czuć te, te kryształki cukru, więc ja poprzestanę na tej ilości, aby za bardzo nie, nie drażnić skóry, ponieważ mam skórę naczynkową, więc nie ma co przesadzać, ale bardzo przyjemnie jest właśnie w użyciu. To nie jest jak tam się zostanie kawalo, kawałeczek taki większy, grudeczka, bananka. Przecież to wszystko się i tak tutaj wetrze w skórę. Możemy sobie to na chwilę zostawić, żeby jednak te, te żółtko, te, te, te właściwości tego bananka, nam te wszystkie fajne elementy, mikroelementy, witaminki nam powchodziły w skórę. Także zostawmy to na chwilę, a po prostu po kilku minutach, dziesięciu, piętnastu, zależy ile, ile mamy czasu, ile chcemy poświęcić na to czasu, po prostu myjemy ciepłą wodą. Moi drodzy, po maseczce, no skóra jest ewidentnie widać, taka jaśniutka, gładziutka, no piękna, piękna. Ale tu mamy taki właśnie a la peeling, prawda? A tutaj mamy naszą maseczkę samą odżywczą i ją jak najbardziej sobie nakładamy również na całe, całą twarz, szyję, dekolt. Banan, nakładając nawet na skórę taką maseczkę z banana, plus jeszcze to żółtko, to, na, to już czuć takie fajne, łagodzące działanie. Niesamowite ma takie właśnie działanie pielęgnujące, łagodzące skórę, także bardzo przyjemna jest w użyciu.
No i słuchajcie, taką maseczkę to możemy bez ograniczeń robić, nawet codziennie, ale myślę, że wydaje, że dwa razy w tygodniu to w zupełności wystarczy, a nawet możemy się z czasem raz w tygodniu sobie zrobić taką maseczkę. Kiedy mamy trochę więcej czasu, możemy sobie zrelaksować się i po prostu sobie zostawić to na pół godziny. Niech to zaschnie, niech to sobie zaschnie, a potem po prostu myjemy sobie wodą. I cieszymy się z efektów. No i słuchajcie, moi drodzy, to w tym filmiku będzie wszystko. Jak widzicie, z dwóch składników można wyczarować niesamowite kosmetyki, które są niezwykle pielęgnujące i wygładzają nam skórę wspaniale, jednocześnie ją pielęgnując. Także, moi drodzy, w tym filmiku to będzie wszystko. Jeżeli się przepis podobał, to bardzo uprzejmie proszę o pozostawienie komentarza pod filmikiem albo łapeczki w górę. Można też zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi przepisami. Ja za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!